Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Pogromcach Betów, z tej strony Jacob.
Z tej strony Patryk.
No i przed nami piłkarski, słuchajcie, weekend. Nie tylko piłkarski, ale do tego dojdziemy. Na samym wstępie oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Jest nas naprawdę tutaj coraz więcej, za to bardzo dziękujemy za waszą aktywność, że bierzecie udział w konkursie, no i że te łapeczki w górę zostawiacie. Zapraszamy też na grupę na Facebooku, tam też już naprawdę was mega dużo. No i na Instagrama dobijamy tysiąc. Zobaczymy kiedy.
Tak, no tak.
Czy w maju się uda. Mamy nadzieję. Tam oczywiście typy wcześniej niż na odcinku. Może po prostu szybciej możecie zobaczyć, co postawiliśmy niż na odcinku. Jeżeli chodzi o to, co wydarzyło się wczoraj, Patryku.
Wczoraj mecz Arsenalu z Villarreal, tak jak spodziewałem się, był nieprzewidywalny i rożne też były nieprzewidywalne, chociaż myślałem, że postawiłem najbardziej prawdopodobnie jak, możesz, jak mo- mogłem postawić, aczkolwiek kupon specjalny bardzo ładnie na zielono.
Niszczyciel. E, dokładnie. E, oczywiście, słuchajcie, wszystko stawiamy na Betclicu. Jeżeli jeszcze nie macie konta, no to e, z kodem B T pięćdziesiąt wasz pierwszy zakład do pięćdziesięciu siedmiu złotych jest bez ryzyka. Jak to wygląda? Stawiacie pięćdziesiąt siedem złotych, wygrywacie, gratulacje, możecie wypłacić albo grać dalej, ale jeżeli by wam nie siadło, to pięćdziesiąt siedem minus podatek, czyli pięćdziesiąt złotych wraca na wasze konto. No i tak naprawdę też możecie albo wypłacić, albo grać dalej. Także bardzo fajna opcja, jeżeli chcecie sobie spróbować swoich sił, my tutaj stawiamy e, za pięćdziesiąt złotych, a tak od tego też dzisiaj zaczniemy, bo kupon systemowy, no niestety wczoraj e, na czerwono. Natomiast zaczynamy.
Zacznijmy, zacznijmy. Co tam masz? Co ty tam masz?
E, dobra, e, słuchajcie, przypominam też, to są wszystko nasze tutaj e, analizy, to nie są żadne pewniaczki, pamiętajcie o tym, jak stawiacie, że bukmacherka dla osób pełnoletnich, e, gracie, gracie na własną odpowiedzialność, a my e, zmierzamy w kierunku Święci kontra Lisy.
Święci kontra Lisy.
Święci kontra Lisy. Święte Lisy, dwudziesta pierwsza, słuchajcie, grają. Premier League oczywiście zaczyna w piątek już. No i tak, Leicester w pozycji oczywiście walki o top cztery są naprawdę na tej najlepszej z tych walczących, powiedzmy.
No tej najlepszej pozycji, żeby dostać się. Mhm.
No tak jak mówiliśmy, i United, i City zakładamy, że już raczej w tej top cztery zostaną. Najlepsza pozycja, natomiast nie można być niczego pewnym. Jeżeli tutaj się poślizgną jeszcze z dwa ra-, poślizgnęliby się dwa razy, to jest szansa, że inni ich dogonią, więc też muszą e, wciąż walczyć. Ostatnio bardzo ładny powrót Leicester, e, przegrywali jeden do zera z Crystal Palace, e, wygrali w końcu dwa jeden, więc walka jest no, e, Iheanacho, no po prostu fan, fenomenalna forma.
No ostatnio, ostatnio tak, no.
Słuchajcie, tutaj na czym się skupimy, pójdziemy w statystyki. Co to, to może coś tutaj ugrać, może być remis, dlatego, no ale nie możemy też być pewni, że święci czegoś tam nie ugryzą, nie będą chcieli sprawić jakiejś niespodzianki. Leicester ostatnio dobra forma, więc może jakiś remisik tutaj to wygląda tak.
Tak, idealnie, żeby to zaprzepaścić wszystko teraz, no.
Dokładnie. Więc na czym się skupimy? Słuchajcie, na rzutach rożnych. Rzuty rożne od gospo-, gości, gości.
Gości, gości.
A dokładnie skupimy się na liczba, liczba rzutów rożnych gości powyżej cztery i pół, jeden sześćdziesiąt pięć. Leicester, jeżeli chodzi o ostatnie spotkania, raczej tych rzutów rożnych ma więcej, czasem siedem, czasem osiem.
Tak.
E, natomiast raczej przebijają tą, e, tą linię pięciu rożnych w meczu, a jeżeli, mówię, udałoby się tak, że święci by strzelili pierwszą bramkę, albo Leicester by nie szło, no to zdecydowanie ataki.
No to myślę, że tak. No. A ostatnio, a ostatnio w sumie w pucharze grali między sobą, to też tak jeden zero wyszło tylko.
Dokładnie, no ale będą chcieli na pewno poatakować, no chyba że nagle strzelą pięć bramek w pierwszej połowie i E, cała analiza tutaj, wiecie.
Co nie zmienia faktu, że może być to pięć bramek po rzutach rożnych.
Southampton, no tak, oczywiście, a Southampton lubi sobie potracić dużo bramek, więc e, tak to już bywa.
Oj, no.
Dobra, to jest pierwszy typ na kuponie.
Tak. Jeżeli chodzi o drugi typ, no to Francja. Musimy przejść do Ligi Francuskiej. Nie ma jej, jej w popularnych, ale myślę, że...
Francja.
Marsylia gra dzisiaj ze Strasburgiem. Marsylia, która w końcu może odetchnąć pełną piersią po tych wszystkich zawirowaniach, które działy się ostatnio w klubie. No nie, nie ukrywajmy, że duża w tym zasługa jest naszego Polaka rodaka Arka Milika.
Arka Milika.
Arek strzela bramki, to jest bardzo ważne. Dimitri Payet zagrywa piłki, w ogóle ma tam kto zagrywać piłki do Arka. Marsylia w końcu zaczęła grać poważną piłkę, ostatnio łapią te punkty zwycięstwa i remisy. Natomiast Strasburg w tym sezonie pokazuje, że z faworytami gra im się bardzo dobrze i ja typowałem ten mecz, nie wiem czy pamiętacie, właśnie Marsylii ze Strasburgiem kiedyś tutaj na kanale, ich pierwszy mecz. Dałem tam B T T S i się ładnie sprawdził, natomiast w tym spotkaniu chciałbym postawić na to, że no Marsylia jednak utrzyma tą formę i będzie umiała wygrać u siebie ze Strasburgiem. Jeżeli natomiast tak by się nie stało, to myślę, że piłkarze jednej i drugiej, jednej i drugiej drużyny pójdą na wymianę ciosów i w tym spotkaniu bramek padnie dużo. Dlatego pójdziemy sobie w podwójną szansę w filtrach, jeżeli można, i postawimy tak, że Marsylia wygra to spotkanie lub będzie powyżej dwa i pół gola w meczu. Jedna lub druga sytuacja musi się zdarzyć, aby ten kupon nam po prostu się zazielenił.
Okej. jeden trzydzieści pięć kursie gospodarzy lub ponad dwa i pół. E, oczywiście pięćdziesiąt złotych, jako że jest to stawka. E, jaka?
Poziom pierwszy.
Poziom pierwszy systemowy, dokładnie to chciałem powiedzieć.
Poziom pierwszy.
No ale zanim przejdziemy do kuponu specjalnego, meczy konkursowy.
No to chyba Liga Angielska, Southampton, Leicester, dokładny wynik wraz z minutą, <laughs> z minutą, wraz z minutą strzelenia pierwszego gola.
Tak. Brzmi dobrze.
Nikiem z Betclica, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Takie komentarze biorę pod uwagę, jeżeli chodzi o ten konkurs, a osoba, która pierwsza zgadnie, no to zgarnia pięćdziesiąt złotych na swoje konto bonusowe od Betclic.
Dokładnie tak. E, jeżeli chodzi o kupon specjalny, to zaczynamy.
Yy, to ty chcesz zacząć? Czy, czy...
No ja mogę zacząć.
Dawaj, bo ma coś fajnego.
Słuchajcie, dzisiaj mamy bardzo ciekawy, tak, bardzo ciekawy bet tutaj. I uwaga, zmierzamy do Ligi Gibraltarskiej.
Tak.
E, nie wiem, czy niektórzy pewnie co, co się właśnie w, tym, w tym momencie wydarzyło.
Jeżeli ktoś śledzi nas na grupie, to Liga Gibraltarska pojawia się tam dość często, ale na kanale dziś pierwszy raz.
No jest, jest nieprzewidywalna, albo właśnie czasem przewidywalna. E, natomiast tutaj, słuchajcie, na początku w ogóle chcieliśmy dać e, tutaj gole powyżej poniżej. Może od, czego, od tego zacznę. Europa Point to jest zespół, który traci na potęgę bramek. Naprawdę, strasznie dużo. E, stąd grać u nich overy to jest dość pewna rzecz i wydaje mi się, że warto na to zwrócić uwagę.
Mhm.
Na początku chcieliśmy postawić powyżej trzy i pół, bo był naprawdę dobry kursik.
Czyli trzy i pół gola.
Ty chyba umieściłeś na grupie nawet, prawda?
Tak, na grupie, znaczy napisałem tam na, na forum, że by grać to powyżej jeden i pół, ale to było około siódmej trzydzieści rano. W tym momencie Jak nagrywamy, no to Betclic już zmienił troszeczkę kursy na linię i na to zdarzenie już jeden dwadzieścia dziewięć.
Tak, czyli siła Patryka jest, jest dużo.
Mimo wszystko, <laughs> tak, mimo wszystko
Natomiast e, wydaje nam się, że i tak w tym meczu padnie troszeczkę bramek. E, F C B Magpies jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o swoją grupę, Europa na ostatnim. Magpies, no dobrze to powiedziałem chyba? Nie, nie.
Magpies bym powiedział, ale to nie jestem jakiś lingwistą, więc
Magpies, Magpies. No, e, dobra, tak czy inaczej zespół go, gospodarzy wygra, będzie ogólnie w całym meczu powyżej czterech i pół bramek, jeden sześćdziesiąt siedem, troszeczkę wyższy kursik, ale liczymy, że tam e, zakończy się to właśnie dużo bramkowym, e, dużo bramkowym wynikiem.
powinni nas strzelać, powinni nas strzelać.
A druga część?
A druga część, druga część to siatkówka. Dziś rozpoczynamy finał Ligi Mistrzów siatkarzy.
No,
Nasza polska Zaksa Kędzierzyn-Koźle, która przegrała finał o Mistrzostwo Polski, jest bardzo podrażniona i to jest ostatnie trofeum, które może zdobyć. Ostatnie i najważniejsze trofeum, które może zdobyć e, klub. Gramy z Trentino. Trentino oczywiście jest faworytem, jest potęgą siatkówki na świecie. Jeżeli chodzi o to spotkanie, nie uważam, żeby Kędzierzynianie byli chłopcami do bicia i jeden set przynajmniej powinni tutaj ugrać, jeżeli nie sprawią niespodzianki i nie wygrają całego meczu, tak jak było w poprzednim, e, poprzednich starciach z Zenitem. E, czy będzie czwarty set? Tak, po kursie jeden czterdzieści trzy.
tak myślałem właśnie, że tutaj się na tym skupimy.
Tak.
E, no i dzięki temu tutaj stawka dwieście pięćdziesiąt złotych postaw. I będzie ciekawie, będzie ciekawie na pewno i w siatkówce, i w Gibraltarze. Możecie oczywiście siatkówkę obejrzeć w Betclic T V.
Możecie.
A tymczasem dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Mamy nadzieję, że wszystko na zielono będzie u Was i u nas jak najbardziej. My widzimy się w poniedziałek, a oczywiście Patryk z Patrykiem w sobotę i niedzielę, że przygotuje dla Was jakieś fajne kuponiki weekendowe.
No i co? Miłej majóweczki.
Dokładnie. Trzymajcie się. Cześć.